Jest kurwa cięższa od twojego auta i domu.
Tak. Jak Jake'a więc.
Ona waży 4,5 tony.
A to nie wiem, jest to. Nie wiem, czy to nie jest podobnej wagi co Valtra do chuja.
A kurwa, Valtra 4,5 tony. Ty się słyszysz?
<laughs> Nie no.
Ej, weźcie tutaj. Na transmisję wbijcie.
Daj link.
No, wejdź na mój kanał z linku. Gdzieś tu wysłałem.
Nigdzie nie wysłałeś.
Gdzieś tu wysłałem, tu jest. Wejdź z tego linku na kanał.
Gdzie jest?
Tutaj, idioto ty. Zobacz na generał. Tylko no nie wiem, czy widać farminga. O, mogę udostępnić ekran. Ty, a czemu?
No, jesteś na żywo.
Ja tak mówię, że kanał dawać jakiś.
Ja
Niech się ciągnie. Dobra, ekran.
Kto pisze?
Ej, dobra, widać dobrze? Ej, Michał.
Co?
Widać dobrze transmisję?
Czekaj, bo mogę. Weź się przerzuć Janka.
Nic go nie przerzucam.
No przerzuć Jana.
Nie, bo to śmieci. Dobra, dobra, przerzucę, ale się nim trochę pobawię.
Bo ja nie mogę. Ja pierdolę, weź.
Dobra, i teraz.
O, halo.
Halo. Witam, panie kolego, jest live u Sepcia, także proszę nie używać brzydkich słów zakazanych.
Live. Sepcio ma live'a?
No, masz linka.
Chyba kupin wbijem.
Trzeba nie używać takich słów jak na przykład niger.
No to dobra.
Ej, czekaj, czekaj.
Prawda, prawda?
Ty, bo teraz mi ostrzeżenie od administracji YouTube.
Serio?
Oh no.
Tam do dupy.
Weź się dajcie mi donate.
Tak.
<laughs>
Mogę się najwyżej Deadwisha dać, panie kolego.
Dajcie mi donata. <laughs> Widzisz?
Czekaj, jak ty sobie miałeś na YouTubie?
No.
No, Natuska. Pedały. <laughs> A jakie profilowe ma?
On tam dalej mnie ma? Spell?
<laughs> Co?
Te stare foto
Ty, Janek.
Jestem szczęśliwym człowiekiem.
człowieku z łóżka.
3, 3, 2, 3. Jestem szczęśliwym człowiekiem.
Ty, Janek.
Dobre, Seba.
Ty, Janek.
No.
A widziałeś ten?
No.
Że Dawida widział 3K osób?
Co?
Dawida widział 3 koło osób.
Jak trzy koło osób.
Poważnie ci mówię, patrz, teraz cię spinguję pod jednym zdjęciem, czekaj, muszę go znaleźć. Gdzieś tu na czacie.
Ale na czym?
No 3 koła osób widziało Murzyna.
Na jakim?
A, bo tam jakiś ten ma.
Czy.
No tak.
<laughs>
Biedny Dawid co chciał posta na Facebooka, młody Dawidek wstawić.
Nie, serio, 3 koło osób Dawida widziało, tylko nie wiem, gdzie to jest.
<laughs>
O, jest.
No wiem, widzę ten, że jakiś streamer tam twój kanał wyświetli.
Ja no grasz 22 farminga?
Ja nie mam, mordo.
A nie odebrałeś?
Ty, Teletubiś, pato.
Nie. Nawet nie wiedziałem, że za darmo jest.
Co mam zobaczyć, Sebek?
No zobacz, no ten. Co to jest? Jakiś błąd aplikacji.
<laughs> A co to jest za gościu w ogóle?
Nie wiem, jakiś streamer i ten. I on mówi, a jaki debil.
<laughs>
Zaraz sfera dojadę tam. Jakiś ler.
Basen, wycisz się. Na farmingu.
A na czym? A jak się wyciszyć? Pod czym?
To nie jest na już chyba.
Alt F4. Mordo.
Nie no, serio, jak się... Nie, bo mi się streamek.
Ta.
Ej, donate to zostałem za złotówkę.
To!
No, od ojca chyba.
Czekaj, bo ja nic nie widzę. Ile jest osób? Ej, co jest? 4 osoby. A, bo to moje 4
Trzeba nie podnieść.
Seba ma mokro już.
karty. Ej, dobra, bo to moje 4 karty.
No, bo to jeszcze donate'a sam pewnie robi.
Weźcie coś napiszcie na czacie, bo nie wiem, czy działa.
Czekam mi słuchawki nie chcą działać.
Jak się wyciszyć na farmingu?
A nie, działają. Natuska.
No, wchodzisz ze człowieków w Escape i na sam dół zjeżdżasz.
Sam cię wciszę.
I tam masz...
Masz suba, mordo, ode mnie.
Dzięki. A weź napisz coś na czacie.
Ja nie daję subskrypcji, ja nie daję subów, no napisałem.
I co mam? Gdzie tu mam? Nic tu nie mam.
Ja nie daję subów dla leszczy.
Dobra, nic tu nie mam takiego.
Dobra, wyciszę sobie po prostu.
Dobra.
I tak go nie słyszę na tym farmingu w sumie.
Janek, weź coś napisz. Na czacie.
Co?
Ja mu już napisałem coś na czacie.
Na czacie napisz.
A
<laughs>
A ja tu nic nie mam.
mi nie wyświetla w ogóle czatu.
Nie ma czatu na live'ie?
Ja mu na czacie coś już napisałem.
Bo tylko subskrybenci mogą, czyli tylko szefy.
A ja na top czacie debilu ci napisałem.
No, a ja mam suba u siebie.
Dobra, zamknij mordę, debilu. Ale będzie kaska.
Masz top chat połączony z czatem?
Ty jak ty sobie tu chcesz niby donate dostawać?
<laughs> A nie widzisz opisu?
No. Nie ma nic w opisie u mnie.
No nic nie ma w opisie.
Jak to nic? A, bo ja... Nie, no jest.
Nie ma.
Już u mnie nic nie ma w twoim opisie, przynajmniej u mnie nie ma.
Czekaj, ja tu zaraz to naprawię.
To ja tam wołować Dawid nie trzeba? Na 34?
Na 34 nie wiem, zobacz. Na dwójce na pewno trzeba.
Na 34 trzeba, no.
Ty, a gdzie mi ten? Gdzie mi te nawozy dałeś? Znaczy te ziarna.
Ej, czemu mam dwie transmisje na żywo?
Do ładowarki, poczekaj. A co, masz pusty?
Nie wiem.
No.
To ja.
Wejdźcie, bo są dwie, nie? Jedna przez OBS-a, a druga normalnie. I ja wam
Co to jest za Kacperek? XYZ Kacperek. Kto to jest?
Nie wiem.
Co?
Tlenek azotu 4. NAV. Marcin Jankowski Młynary.
Naf to jest stary pedofil.
Zajebiście.
<laughs>
Kamila.pl 1090.
Ej, bo ja mam dwa streamy.